Chciałam zapytać pana, gdzie można w Katowicach wybrać się na rower?
Proszę panią, pytanie jest niezwykle trudne, dlatego że jestem mieszkańcem Siemianowic, a nie Katowic. To jest jedna sprawa. A dwa, są odpowiednie urzędy. W zasobach tych urzędów na pewno są jakiekolwiek mapy dróg rowerowych, które powiedzmy zainteresowanym mogą udostępnić.
To w takim razie, gdzie pan najchętniej jeździ na rowerze w okolicy?
Jeżeli chodzi o okolice, no to najbliżej mam do Parku Kultury, ponieważ gdzie indziej nie ma specjalnie warunków do uprawiania tego sportu, bo to jest pewien sport też, pewnego rodzaju sport i rekreacja, prawda? Natomiast jeżeli chodzi o Katowice, to jest poważniejszy temat i dobrze by było w mediach nagłośnić, gdzie takie drogi rowerowe są. Przypuszczam, że są w Parku Kościuszki być może, jak one są oznakowane i czy odpowiedni ludzie z danych urzędów się zajęli tym tematem. Byłem w wielu państwach, gdzie drogi rowerowe są naprawdę dobrze oznakowane i służą przede wszystkim osobom, które uprawiają ten sport. Drogi rowerowe powinny łączyć, a nie dzielić.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry. Portal MMSilesia. Chciałam zapytać, gdzie w najbliższej okolicy można wybrać się na rower?
W najbliższej okolicy? Na Paprociany, na Tychy, Murcki, Kostuchna.
A czy pan ma swoje jakieś ulubione trasy?
Trasy? To jedynie to na Murckach i na Paprocanach. No, Dolinie Trzech Stawów to się najlepiej tam jeździ, to są takie trasy dłuższe, nie?
A mam pytanie, jak oceniają panowie stan ścieżek rowerowych na Śląsku?
Myślę, średnio <laughs> ścieżki są zrobione, ale...
A ta przygotowana tutaj w Parku Chorzowskim?
Dobrze, coraz to lepiej jest i nie mało.
Dzień dobry, portal MMSilesia. Chciałam zapytać, gdzie w najbliższej okolicy można się wybrać na rower?
No tu do Parku Kultury.
A czy jeszcze ma pan oprócz Parku Chorzowskiego jakieś miejsca polecane?
Nie, żadne.
A jak ocenia pan stan ścieżek rowerowych tutaj w parku?
Ścieżki są okej, tylko ludzi za dużo chodzi.
MMSilesia, Agnieszka Witosz. Chciałam zapytać, gdzie wybrać się na rower w najbliższej okolicy?
No na pewno Park Chorzowski.
A gdzie oprócz tego? Masz jakieś ulubione miejsca?
Dorotka w Czeladzi. Znaczy to jest Grodziec.
A jeszcze gdzieś?
Pogoria. To jest W Dąbrowie Górniczej.
A jak oceniasz stan ścieżek na Śląsku i w Parku Chorzowskim?
No to <laughs> ciężko powiedzieć o ich stan, bo ich praktycznie nie ma. Znaczy, jeżeli chodzi o Park Chorzowski, to okej. Są jakieś ścieżki, tak jak tutaj widać, ale bardziej na przykład mi jako MTB zależy na takich ścieżkach nie asfaltowych, tylko normalnych gdzieś w lesie.
Cześć, chciałam zapytać, gdzie wybrać się na rower w najbliższej okolicy?
No, ja generalnie tutaj z kolegą praktykuję jazdę po parku, mamy najbliżej zdecydowanie i dosyć fajne warunki są do tego, żeby jeździć. Dosyć dużo ścieżek rowerowych także.
Właśnie, chciałam zapytać, jak oceniacie w ogóle stan ścieżek rowerowych, nie tylko tutaj w parku, ale także na Śląsku.
<clears throat> Ogólnie na Śląsku to oceniam go dosyć negatywnie, bo są pewne takie rejony, po których można jeździć, natomiast ogólnie przydałaby się sieć ścieżek po całym Śląsku. Także no, tego brakuje głównie.
Cześć, dzisiaj zbieramy informacje o tym, gdzie wybrać się na rower. Wiem, że powiedziałeś, że tutaj jesteś taki nietypowy, a co to znaczy?
No może po ubiorze widać, że po prostu sobie jeżdżę tak albo skaczę na takich torach z hopek. Tylko że jeśli już, to tutaj na tym torze fourcrossowym, który był rok temu zbudowany, no i obok toru saneczkowego, tam są takie dropy zbudowane też przez park.
A czy gdzieś oprócz jeszcze Parku Chorzowskiego na Śląsku są takie tory specjalnie przygotowane?
No do fourcrossu jeszcze w Rybniku, z tego co wiem, jest.
Mam takie pytanie, gdzie wybrać się w najbliższej okolicy na rower?
Do Parku Chorzowskiego.
A jak oceniasz stan tutaj ścieżek rowerowych?
Dobrze.
Silesia, chciałam zapytać, gdzie można się w najbliższej okolicy wybrać na rower?
Chociażby tutaj w parku. <laughs>
A czy ma pan jeszcze jakieś miejsce oprócz tutaj Parku Chorzowskiego?
Nie, nie, na razie tutaj po parku jeżdżę.
A jak ocenia pan stan ścieżek rowerowych tutaj w parku?
No fajnie, jest szeroko, oddzielone linie dla pieszych, dla rowerzystów, także chyba w miarę bezpiecznie.
MMSilesia. Dzisiaj przeprowadzamy sondę na temat, gdzie w najbliższej okolicy można się wybrać na rower. Czy możesz coś polecić?
To znaczy na pewno Park Chorzowski. Generalnie od lat tu jeżdżę. Teraz się trochę pozmieniało, ścieżki trochę porozdzielali, miejscami nie można wjeżdżać na rowerach. Ale generalnie Park Chorzowski polecam, zwłaszcza okolice planetarium.